Czołem misiaki, dzień 82 matematycznego wyzwania. Dzisiaj NWW i NWD przygotowałem, bo miałem taką prośbę o to i rzeczywiście to może sprawiać problem. Najpierw zaczniemy od takiego technicznego wprowadzenia w NWD, później zrobimy zadanie tekstowe z NWW. Dokończ zdanie. Największy wspólny dzielnik liczby 120 i 180 to największy wspólny dzielnik. Zobacz, dzielnikiem 120 jest na przykład dziesiątka, czyli oznacza to tyle, że 120 dzieli się na 10. Dzielnikiem 180 też jest dziesiątka. No i musimy znaleźć taką liczbę, która jest dzielnikiem i 120, i 180, ale jest możliwie największa. Ok? No wiem, dziesiątka jest dzielnikiem tej i tej, ale to nie jest największy wspólny dzielnik. Jak to robimy? Żeby tak nie szukać po omacku, wiecie, w ciemnościach, jak kiedy wstajecie w nocy i chcecie znaleźć ten włącznik światła, nie? <laughs> To żeby tak nie szukać, to pokażę Wam metodę. Rozbijamy te liczby na czynniki, czyli dzielimy je przez liczby pierwsze. 120 dzielę na 2, otrzymam 60. Dzielę to na 2, otrzymam 30. Na 2 15. Na 3 5 i na 5 otrzymam 1. Teraz 180. 180 dzielę na 2, mam 90. Na 2 45. Na 3 15. Na 3 5. Na 5 1. Mam rozbite liczby na czynniki. Teraz podkreślam czynniki, które się powtarzają. Tu występuje dwójka i tu występuje dwójka. Łączę je tak w pary, tak? Szukam par. Mam parę kolejną dwójek. Czy mam coś jeszcze? Tak, mam parę trójek i parę piątek. I NWD, czyli największy wspólny dzielnik pary tych liczb, możemy napisać sobie, że 120 i 180 to iloczyn tych liczb, które mają pary. Czyli biorę z jednego słupka, nieważne z którego, czy z lewego, czy z prawego, i mnożę przez siebie liczby, które są zaznaczone. Czyli dwójkę mnożę z dwójką, mnożę z trójką i mnożę z piątką. 2 razy 2, 4 razy 3, 12 razy 5 to 60. Największy wspólny dzielnik tych liczb to 60. Oczywiście to zadanie można zrobić szybciej, po prostu sprawdzić, czy 120 jest podzielne przez 90 i czy 180 jest podzielne przez 90. No nie są, więc to nie będzie ta liczba. I sprawdzać tak po kolei, no ale w ten sposób nadal byś pewnie nie wiedział, jak się robi NWD, a to jest właśnie ta metoda. Zaznaczasz to, co się powtarza i mnożysz ze sobą liczby, które się powtarzają, ale tylko z jednego słupka.
No a jak policzyć tutaj NWW? Oto jest pytanie. NWW jest to najmniejsza wspólna wielokrotność. Czyli bierzesz 120, 120, 120 i cały czas dodajesz 120, a na drugim słupku dodajesz cały czas 180. I pytanie, kiedy otrzymamy taki sam wynik? Ten sam wspólny wynik. Jaka to jest liczba, nie? No to jak to robimy? NWW tej pary liczb, czyli 120 i 180, to jest po prostu jedna z tych liczb, bierzesz jedną z tych liczb, nieważne którą weźmiesz, czy 120, czy 180, czyli jedna z bohaterek zadania, czyli 120 razy to, co nie ma pary w drugim słupku, czyli razy trójka. Równie dobrze mógłbym zrobić 180 razy 2. Mnożenie tej pary czy tej pary da to samo. A więc NWW to jest 120 razy 3, czyli 360. Ok, no to mamy wprowadzenie do NWW i wykorzystamy je w zadaniu tekstowym. Tramwaj linii trzeciej odjeżdża z przystanku co 12 minut, a siódemka odjeżdża co 20 minut. Oba tramwaje odjechały z przystanku jednocześnie o godzinie 6 rano. O której godzinie oba tramwaje znów odjadą razem z tego samego przystanku. Czyli mamy 6:00 i tutaj mam trójkę, a tutaj mam siódemkę. Odjeżdżają razem. Później trójka odjeżdża o 6:12, o 6:24, o 6:36, o 6:48, a siódemka o 6:20, 6:40, o 7:00, o 7:20 i tak dalej, i tak dalej. No i musisz znaleźć tą godzinę, kiedy znowu wyjadą o tej samej godzinie z przystanku. Ale żeby tak tego nie robić, bo nie wiadomo, czy to będzie, wiesz, zaraz ten wynik, czy gdzieś tam dalej, no to zrobimy to z NWW. Czyli znajdziemy najmniejszą wspólną wielokrotność dwunastki, bo co tyle odjeżdża trójka, i dwudziestki. A więc dwunastkę rozbijam na czynniki pierwsze. Na 2 to jest 6, na 2 to jest 3, na 3 to jest 1. Teraz dwudziestkę rozbijam na czynniki pierwsze. Na 2 to jest 10, na 2 to jest 5, na 5 to jest 1. Podkreślam liczby, które się powtarzają w obu przypadkach, czyli łączę te pary, szukam par, mam parę dwójek i jeszcze jedną parę dwójek. I szukam NWW, czyli to jest ta druga metoda, którą robiliśmy wcześniej. NWW, parę liczb 12 i 20. To jest jedna z bohaterek zadania, czyli jedna z tych głównych liczb, dwunastka albo dwudziestka, wezmę dwunastkę, razy liczba z drugiego słupka, która nie ma pary, czyli razy piątka. A więc NWW to jest 12 razy 5, czyli to jest 60.
60 minut to jest najmniejsza wspólna wielokrotność, czyli co 60 minut tramwaje będą odjeżdżać z tego samego przystanku w tym samym czasie. No i rzeczywiście tak jest, bo jakbym tutaj dodał jeszcze 12 minut, to miałbym 7:00 i tutaj 7:00, czyli po godzinie. O której godzinie oba tramwaje znów odjadą razem? Wiemy, że po 60 minutach, czyli do godziny 6:00 dodaję 60 minut, czyli 1 godzinę, czyli mam 7:00. Odpowiedź: o 7:00 tramwaje odjadą z tego samego przystanku razem. Dobra, to hej, spróbuj zrobić to zadanie. Ja podkręcę liczby. Powiedzmy, dajmy sobie tutaj, że odjeżdża co 15 minut, a ten tutaj odjeżdża co 28 minut. I napisz na czacie, o której spotkają się te linie, o której znowu wyjadą z przystanku, jeśli wyjechały o 6 rano. Napisz mi swoją odpowiedź na czacie. To tyle na dzisiaj. Dzięki, cześć, do zobaczenia jutro.